Tak się zdarzyło, że tu był taki wjazd, o tu gdzieś, i tam był CPN, i tam była stacja benzynowa. Ale to drzewo sobie rosło, no to była zupełnie inna sytuacja i są na to te zdjęcia czarno-białe. Jaka to była sytuacja w tym miejscu, na skrzyżowaniu. Też układ ulicy Stawki przed wojną i Dzikiej też po wojnie, ze względu na to, że tu puszczono tramwaj, no to nie jest tak, jak było przed wojną i w trakcie wojny. Powstała Komisja do Spraw Znaku Pamięci Umschlagplatz. To ona należała do tego społecznego naszego komitetu jako taka część formalna, tak? Więc były tam takie narady i na te narady też przyszedł ktoś ze Zbowidu. I ten działacz zbowidowski powiedział, że dlaczego tutaj jest taka topola, co to za drzewo w ogóle, to takie pospolite drzewo, to może by ją wyciąć i posadzić dąb piramidalny, powiedział. To jest ładne, ozdobne drzewo. No to my z Władkiem i jeszcze pamiętam, Staszek Krajski z nami przychodził na te spotkania, to ja powiedziałam, że my z Władkiem się przykujemy do tego drzewa i tyle go wytniecie, no. Gdzieś tak w okolicach 86 roku to chyba zaczęły się rodzić te pierwsze koncepcje i ja współpracowałam już wtedy z Władkiem Klamerusem, moim przyjacielem z gór, z Tatr. I żeśmy oboje, że tak powiem, tutaj no, usiedli nad tym. Najważniejsze dla nas były dwa fakty, że zachowały się dwa budynki, które były świadkami tych wydarzeń od przedwojny, tak? Jeden budynek to aktualnie wtedy też tam była już szkoła, a drugi budynek po drugiej stronie, gdzie jest Wydział chyba Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego, to też przetrwał wojnę, no można powiedzieć, w takim na tyle dobrym stanie, że jak widać zdjęcia terenu, gdzie właśnie było getto i dzielnica północna, ale głównie teren ten określony, który się gdzieś tu właśnie na Stawkach kończył, bo tu była bocznica kolejowa. No i właśnie to po prostu nagle okazało się bardzo węzłowym miejscem, a dla nas najistotniejszy stał się kontekst. Tam były jeszcze tory, myśmy je chcieli w ogóle zachować. W każdym bądź razie, żeby to miejsce jakoś dało klimat właśnie takiego zamknięcia.
Więc pierwsza nasza myśl była, żeby na tej białej ścianie szczytowej tego budynku, jak już będzie pociągnięta na biało, no bo tam był jakiś stary tynk, chcieliśmy, żeby od góry do dołu pojawiły się imiona czy imiona i nazwiska osób, które tędy przeszły. Żeby po prostu one były utrwalone właśnie na tej białej, pionowej, prostokątnej ścianie.
Te otwory to wyszły, no. To jest tak jak w badaniach archeologicznych, tylko nie pod ziemią, tylko na ścianie, tak? I że się nagle coś odsłania.
Generalnie chodziło o to, żeby oczyścić ścianę z tego, co było. I nagle przy piaskowaniu jej, pod ciśnieniem odsłoniło się coś, że ta ściana nie była zupełnie pusta, tylko ślady po otworach. I te otwory, to jeden otwór to był jakby drzwiowy, takie wgłębienie, a drugi otwór to był okno, tak?
Żeby 25 tysięcy nazwisk, imion osób, które przeszły tędy do wagonów i do zagłady, tak, droga do zagłady, żeby te nazwiska tutaj zamieścić, a w miarę odkrywania, chodź, chodź, w miarę odkrywania nowych można by było dopisywać. Stwierdziliśmy, że 25 tysięcy imion i nazwisk, ale jeżeli idziemy do góry, to u góry litery musiałyby być bardzo duże, żeby to przeczytać, później coraz mniejsze.
Jak się rysuje przestrzeń, to dużo jest intuicji. O. I że tutaj będzie ten cytat z Hioba, żeby to tylko tak lakonicznie, bo skoro na tej ścianie, na tej pięknej ścianie wysokiej nie możemy dać tych imion i nazwisk i tak dalej, to tutaj ten cytat na zwykłej białej ścianie plus zachowanie tych historycznych otworów, prawda, to chyba będzie najwłaściwsze. Tak samo jak chodzi o kolorystykę, że ma być tylko biel i czerń, ponieważ biały kolor jest kolorem żałoby.
Także ten budynek jest niesłychanie ważnym świadkiem i moim pomysłem było, że ta linia czarna sobie idzie i na tej samej wysokości to miała iść, tylko że przecinana otworami okiennymi.
No i teraz to jest o taka sytuacja, że tutaj mamy budynek, jak planowałam, żeby ta czarna linia jeszcze objęła nawet, jak będzie remont fasady tej szkoły, że właśnie ten budynek jest też tutaj ważnym elementem. Ja wywodząc się z pracowni Oskara Hansena, który z kolei on Uważał, że jakby jest pewne kadrowanie i pewna linia, która nam ogniskuje wzrok, ale też organizuje jakąś przestrzeń. Dlatego chcieliśmy to poprowadzić nawet po tej elewacji szkoły. No ale to upadło i już później się o tym zapomniało.
Nam bardzo zależało na tym, żeby stworzyć rodzaj takiego zamknięcia. Ale los znowu sprawił, ponieważ tu była ta stacja benzynowa. Nie byliśmy pewni, czy oni ją rozbiorą, czy nie rozbiorą, tak? Czy się z CPN-em uda załatwić, żeby tę stację w ogóle stąd wyrzucić. No więc nie zrobiliśmy takich równoległych ścian, tylko po prostu znowu topografia i cała sytuacja wpłynęła na to, że to się zwęża, że trzeba było zrobić taką formę jakby trapezową.
A dlaczego jest ta szczelina, która ma też takie zaokrąglenie trochę, jak mają nagrobki żydowskie macewy, bo tam z tyłu rosło drzewo. To topola. Sobie zwykła topola w głębi, jeszcze przy chyba ogrodzeniu, ale po prostu ta jedna, jedyna topola, ona rzeczywiście tam rosła. I chcieliśmy się do niej odnieść, chociaż ona wyrosła po wojnie, ale była dla nas ważnym znakiem, bo jakby pokazywała też w sumie, będąc tam i rosnąć, upływ czasu, który jest od tych wydarzeń, od wojny. No muszę powiedzieć, że Umschlag okazywał się nieraz niesłychanie fotogeniczny, na przykład tutaj, prawda? Jakie cienie tu padają.
Później, jak już powstała ta pierwsza koncepcja, chcieliśmy zrobić rodzaj takiej bramy, też takiego przejścia jakby symbolicznego, przykrytego właśnie tym kamieniem, który nie jedno drzewo jak na nagrobkach, symbolizujących śmierć człowieka jednego, tylko po prostu cały las połamany. No i to jakoś też tam było dosyć dobrze przyjęte, ten pomysł. I Władek głównie się nad tym pochylił. Władek to rzeźbił, robił taką nawet pierwszą przymiarkę jeszcze w glinie, w pracowni, którą mu udostępniono na Szmulowiźnie.
To o, tu jest rozbierana ściana, także tu jest dużo tych <laughs> dokumentów tego typu, poruszających. Tu wiaty się wreszcie udało rozebrać. Tu powstała później szopa, bo to już była zima i trzeba było w cieple budować i wylewać ten mur betonowy. Ale że na tym drzewie, o, to jest nasze drzewko z tyłu, które żeśmy bardzo kochali i chcieliśmy, żeby ono zostało.
A to jesteście wy, tak?
Tak, więc tu jesteśmy my i tutaj ja jestem z Władkiem.
Tutaj?
Z Klamciem moim ukochanym, Klamerusem, a tu jestem z ekipą z Kambudu, która to budowała, tak? Że dla nas to jest rodzaj no, ochelu. To miejsce, 300 tysięcy osób, które tędy przeszły, to jest rodzajem nagrobka. A jeśli chodzi o imiona, to bardzo wspaniale zadziałało ten pomysł z imionami. Te imiona były wokół, prawda? I ludzie patrzyli i mówili, o tak się nazywał mój wujek, o tak, prawda? I ktoś z rodziny, więc to zadziałało.
Tutaj się odbija w tym czarnym, wypolerowanym granicie szwedzkim. Pięknie, jak w lustrze, odbija się to drzewo. Drzewo symbolizuje upływ czasu. Dlatego jest ważne, że ono tu wyrosło po wojnie, było skromną topolą, Populus simonii, ten gatunek topoli. I w momencie, kiedy ona sobie rosła, to przemija czas.